Przystępujemy do montażu napędu garażowego firmy Somfy. W prezentowanym na filmie montażu użyty zostanie napęd DEXXO PRO z szyną na łańcuch. Na wstępie montażu napędu konieczne jest założenie wspornika progu na szynę napędu. W tym celu wsuwamy nakrętki do elementu łączeniowego szyny napędu i dokręcamy do niej wspornik progu za pomocą śrub. Jeżeli jest potrzebna regulacja napięcia łańcucha, możemy tego dokonać poprzez dokręcenie lub popuszczenie śruby napinającej łańcuch. W celu wyciszenia łańcucha do szyny napędu montujemy poduszki zespołu łańcuchowego. W tym przypadku zasklepimy wyjście dodatkowych przewodów, takich jak na przykład przewody do fotokomórek czy przewody do lampy sygnalizacyjnej i tym podobne. Przystępujemy do zamocowania główki napędu do szyny. Trzpień napędu wsuwamy w szynę, mocując główkę napędu za pomocą wkrętów. Przystępujemy do połączenia ramienia z wózkiem jezdnym szyny za pomocą wałka i zabezpieczającego pierścienia sprężynującego. Przystępujemy do montażu ogranicznika ruchu. Wstępnie ustawiamy ogranicznik ruchu zaraz koło głowicy napędu. Dokonujemy pomiaru punktu centralnego górnego panelu w celu zamontowania wspornika bramy w zaznaczonym miejscu. Montujemy wspornik bramy za pomocą wkrętów samokwintujących. Następnie łączymy ramię ze wspornikiem bramy, który znajduje się na górnym panelu bramowym. Ramię łączymy ze wspornikiem za pomocą wałka i zabezpieczającego pierścienia sprężynującego. Montujemy wspornik progu do sufitu garażu, pamiętając o tym, że szyna powinna być umieszczona centralnie. Otwieramy bramę, dzięki czemu ustalamy położenie tylnej części szyny.
Za pomocą wkręta montujemy szynę do sufitu, pamiętając, że wkręcamy wkręt pomiędzy główkę napędu a ogranicznik ruchu. Następnie przystępujemy do ustalenia miejsca położenia ogranicznika ruchu. Otwieramy bramę ręcznie w celu ustalenia górnego położenia bramy. Ogranicznik przesuwamy do oporu do wózka jezdnego. Za pomocą klucza imbusowego dokręcamy ogranicznik. Będzie on wyznaczał maksymalną pozycję otwarcia bramy. Przystępujemy do podstawowego zaprogramowania napędu bramy. Przystępujemy do wprowadzenia górnego oraz dolnego położenia krańcowego. Naciskamy i trzymamy przycisk Set przez około trzy sekundy, aż do mignięcia lampki napędu. Klawiszem minus doprowadzamy bramę do dolnego położenia. Brama zamknięta. Jeżeli jest taka potrzeba, ustawienie położenia możemy korygować plusem podnosząc bramę lub minusem opuszczając bramę. Jeżeli dolne położenie zostało ustawione, potwierdzamy to klawiszem OK, naciskając go. Brama sama wykona cykl, otworzy się i zamknie. Brama zapamięta położenia krańcowe i jest gotowa do użytku. Wprowadzamy pilota do pamięci napędu, trzymając przycisk prog aż do zapalenia się lampki, około trzy sekundy. Po zapaleniu się lampki naciskamy klawisz na pilocie. Prawidłowe wprowadzenie pilota do pamięci urządzenia jest zasygnalizowane mignięciem lampki.